Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Wiecie, co macie robić? Na nagrobku Matki Teresy wyryto proste zdanie. Co wam powie, czyńcie. To słowa Marii, wypowiedziane do sług na weselu w Kanie Galilejskiej. Była tam zaproszona razem z Jezusem i jego uczniami. To jeden z najkrótszych wersetów w całym piśmie, ale może najważniejszy. Wyobraźcie sobie tych ludzi, którzy na polecenie Jezusa zaczynają wlewać wodę do stągwi. Czy rozumieli, co robią? Czy potrafili przewidzieć, jaki będzie efekt końcowy? Raczej nie, ale Jezus wiedział, a oni byli posłuszni i właśnie dlatego mogli po chwili oglądać cud. Cud najlepszego wina, jakie kiedykolwiek smakowali. Czy to nie jest obraz naszego życia z Bogiem? Czy to nie jest właśnie istota naśladowania Jezusa? W piśmie czytamy, że posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara, a uważne słuchanie ważniejsze niż najdroższe dary. Może myślisz, że życie z Bogiem jest zbyt skomplikowane, że nie rozumiesz wszystkiego, nie ogarniasz Jego nauki, nie znasz całej Jego woli. Może czujesz, że nie nadajesz się, by dzielić się wiarą, by czytać Słowo, by żyć jak prawdziwy uczeń. Zastanawiasz się, jak żyć, więc pozwalasz, by to inni ludzie lub bieżące sprawy podejmowały decyzje za ciebie. Posłusznie im ulegasz, ale bez zrozumienia i bez pokoju. A przecież Jezus powiedział do Marty: Marto, troszczysz się i kłopoczesz o wiele rzeczy, a potrzeba tak niewiele, właściwie tylko jednego. Tego, co wybrała Maria. Usiadła u jego stóp i słuchała jego słów. Tych, które przynoszą pokój, tych, które napełniają i wyposażają do życia, które podoba się Bogu. Więc zapytaj dzisiaj: Jezu, co mówisz? Co chcesz, abym uczynił? Może podpowie ci: porozmawiaj, odwiedź, zadzwoń, podziel się. A może szepnie: porozmawiaj ze mną, przebacz, okaż łaskę, pokaż miłość, nie oglądaj tego, uśmiechnij się. Każdego dnia mówi, bo nie chce patrzeć, jak marnujesz dar czasu, jaki ci dał. Niech to będzie moment, w którym nasze serca i myśli staną się czułe na Jego głos i gotowe, by być posłusznym. Tego ci życzę, abyś dziś zobaczył cud, jaki Jezus uczyni, gdy Mu zaufasz. Kochany Jezu, mów do mnie, chcę słuchać, a potem pomóż mi być Ci posłusznym. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Gorąca nowość.
Nie wszystko muszę rozumieć.
Nie widzę końca tej drogi, ale wystarczy, że Ty wiesz. Panie, ja jestem gotowa. Nie pytam po co, nie pytam jak. Gdy słyszę Twój głos, robię krok w przód. Co powie Jezus, to uczynię, choćby była to tylko woda w stągwi. Posłuszeństwo rodzi cud, najlepsze wino waży Bóg. Nie jestem mądra jak uczona, lecz serce moje jest otwarte. Maria mówi, słuchaj słowa, to wystarczy, tak. Marto, Marto, jedno trzeba, Maria wybrała lepszą część. U stóp Jezusa, tam jest niebo, tam uczę się, jak naprawdę żyć. Co powie Jezus, to uczynię, choćby była to tylko woda w stągwi. Posłuszeństwo rodzi cud, najlepsze wino waży mój Bóg. Kochany Jezu, mów do mnie, chcę słuchać, chcę być jak Ty. Powiedz tylko słowo, a wszystko stanie się nowe.